Szybkie placki z ciasta francuskiego. Rozwałkuj ciasto francuskie wałkiem. Odetnij brzegi ciasta. Przygotuj wytłaczankę do jajek. Ułóż ciasto francuskie. Zrób wgłębienia jednym jajkiem. Przytnij brzegi. Do wszystkich wgłębień nałóż kremowy serek. Dodaj starty ser cheddar. Wyjmij parówki z opakowania. Pokrój na równe kawałki. Ułóż parówki na serze. Roztrzep jedno jajko trzepaczką. Posmaruj brzegi ciasta. Przykryj nadzienie. Przełóż placek do formy do pieczenia. Posmaruj jajkiem. Piecz przez 30 minut. Rozwałkuj kolejną porcję ciasta wałkiem. Odetnij brzegi ciasta. Posmaruj kremowym serkiem. Posyp startą mozzarellą. Przykryj nadzienie ciastem. Dociśnij wałkiem. Pokrój w wąskie paski. Wyjmij plastry boczku z opakowania. Ułóż boczek na cieście. Zapleć z innym paskiem ciasta. Skręć w spiralę. Ułóż bułeczki w formie do pieczenia. Posmaruj ciasto jajkiem. Posyp sezamem. Piecz 30 minut. Rozwałkuj kolejną porcję ciasta wałkiem. Wytnij krążki z ciasta. Wyjmij salami pepperoni z opakowania. Ułóż salami na cieście. Na środek połóż po jednym plastrze mozzarelli. Zwiń ciasto, przetnij na środku i rozchyl płatki. Ułóż bułeczki w formie do mafinek wysmarowanej olejem roślinnym. Piecz 30 minut. Gdy brakuje Ci pomysłów i czekasz na gości, te przekąski z ciasta francuskiego są idealnym rozwiązaniem. Są sycące, łatwe do przygotowania i świetnie prezentują się na każdym półmisku.